Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted Jacobem. E, postać, <laughs> nie, nie za bardzo lubię tę postać, przez tego Ezawa, który zawsze lata i zawsze mi random trafi. I wiem, że mam animasole, ale nie wiem, kiedy ją dobrze użyć, żeby nie dostać tym Ezawem zasranym. Wchodzimy do Krasnolu, bo mamy z pół serca, chciałem powiedzieć, ale takie potężne rzeczy. Bardzo się cieszę. W ogóle nagrywam ten odcinek na mega szybko, bo w sumie mam dzisiaj wychodny dzień. Można tak powiedzieć, że wychodny dzień. Bo jest y, Święto Trzech Króli i y, można powiedzieć, że w jakimś stopniu biorę udział w paradzie, y, bo zostałem poproszony, żeby właśnie tam pomóc w... W sumie nawet sam nie wiem w czym, ale stwierdziłem, że co, trzeba pomagać ludziom. Zostałem poproszony, to zrobię to jak najbardziej. Nie mam z tym żadnego problemu. Więc muszę jak najszybciej nagrać odcinek, no bo oczywiście jestem głupi i poszedłem spać o trzeciej, no nie, o drugiej, o pół do trzeciej powiedzmy sobie mniej więcej. A wstaję o ósmej od jakiegoś czasu, więc no nie mam za dużo czasu i muszę się pospieszyć. Przy okazji, już jak się rozwodzimy nad tym, e, co muszę, a czego nie muszę, to wy musicie, nie no oczywiście, wszystko jest dobrowolne, e, możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli film wam się spodoba. E, zachęcam też do subskrypcji nowych widzów e, naszego kanału oraz do zostawienia komentarza, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, albo chcielibyście po prostu się przywitać, pogadać czy cokolwiek innego, możecie to zrobić w sekcji komentarzy, ja czytam wszystkie. A zaraz ginę, zaraz ginę, ale to ostatnia fala, więc e, damy sobie radę. Nie oberwałem jeszcze od Ezawa, więc bierzemy tak, bierzemy klucz, bierzemy serce i idziemy. Czy ja chcę Ezawem pójść na Devil Deala? Devil Deal może być ciekawy, bo ja mogę za darmo brać rzeczy. Więc nie wiem, czy bym nie poszedł w sumie. No nie głupie nawet. Dobra, trzeba tak to zrobić, żeby on w niego wjechał. No nie, czemu w tą stronę żeś poleciał? On może respić? A to nie jest ten, co się szarżuje po prostu cały czas? Gemini, Gemini. Dobra, szarżuj, szarżuj tym. Szarżuj tym. Za dużo obrywam. Dobra, jest git. On szarżuje tylko raz na całe szczęście. Muszę ubić tych małych. Czy mógłby zginąć ten dingle? Ten dingle mnie denerwuje. Bo narespił sobie tysiąc pająków i nie mogę ich zabić. On dalej respi te pająki. A to śmietnik najgorszy. Dobra, e, oczywiście chcielibyśmy jak najdłużej przeżyć z tym, co mamy, czyli z naszym życiem normalnym. Bo może się okazać, że na Devil Dealu będzie wystarczająco fajny przedmiot do wzięcia. A e, jeżeli stracę możliwość, bo na przykład mogę mieć dwa przedmioty, a jeżeli stracę możliwość taką, no to wezmę niestety tylko jeden, czego bym nie chciał. Bo może być tak, że na przykład, nie wiem, trafi mi się Brimstone i nie wiem, coś tam jeszcze. I w sumie nic nie wezmę. Wezmę jedno, bo zamienię się w tego demona. Tutaj raczej nie powinienem mieć jakiegoś większego problemu z Ezawem, tak mi się wydaje. To, to nie jest zwykły run. Idziemy zobaczyć, co było. O, i właśnie, widzicie, mamy Whore of Babylon, bardzo potężny przedmiot, mamy Gapiego. I ja stąd te rzeczy wszystkie bym wziął, więc weźmy sobie Gapiego. Weźmy sobie to. No i oczywiście tą rzecz za dwójkę weźmiemy sobie jako most, bo za darmo. I mamy latanie. Bardzo się cieszę z tego powodu. Oczywiście muszę pamiętać, że nie mogę teraz oberwać od niczego, bo zginę. Ale tu tylko chwilowo zawitam. <coughs> Przepraszam, że kaszlę i pociągam nosem, ale nadal mam niestety katar, kaszel. Mam nadzieję, że za niedługo przejdzie. Szybką pauzę sobie zrobiłem. Musiałem normalnie się e, ten, wydmuchać, wydmuchać się musiałem. Nie wiem, ile mam życia, mam chyba dwa serca całe. Niestety dostaliśmy klątwę, bardzo nieciekawą. Box of Friends. Mm, Okej, niby są Box of Friendsy. Ale chyba nie czuję takiej potrzeby, żeby to mieć. Ale mam nawet fajne statystyki, zaraz będziemy mieli przemianę w e, tego, nie? Jak on się nazywał? Mm, e, Lewiatana, więc nie najgorzej. Soulhearta mogę wziąć co najwyżej. A tutaj mamy mister Me, ale za siedem. Za siedem to może być dosyć ciekawe. Mamy kostkę za siedem. Ej, spróbujmy wziąć Magic eight Balla stąd może.
O, dziękuję bardzo. Weźmy sobie. Niestety branie przez mister Me powoduje, że a, ja tracę przedmiot, ale mister Me może być bardzo ciekawym przedmiotem. Może zróbmy tak, naładujmy sobie mister Me, później wrócimy do sklepu i e, ten, weźmiemy sobie Gapiego, bo mister Me nam się przyda na Devil Deala w sumie. Nie głupie. Okej, pierwsza fala. O, ale prawie oberwałem niepotrzebnie. Muszę pamiętać, dobra, Animasola chcę mieć załadowaną. Bo to widać mniej więcej, kiedy ja mogę oberwać, a kiedy nie. Jeszcze jedną falę trzeba przetrwać. Nie ma problemu, takiego żeby nie dał rady. Dobra, teraz mogę wyłączyć na spokojnie. Oh yeah. Fajnie, jakby on atakował jakkolwiek, on nie chce atakować. W ogóle Animasola nie tylko zatrzymuje, ale jest jeszcze w stanie e, ten, przyspieszyć jego atak, nie? Jego szarżę, jak dobrze użyjemy. Bo on zawsze po chyba Animasoli szarżuje, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, przed samą walką z... O, The Tower. Przed samą walką z ostatnim bossem trzeba będzie się odpalić. O nie, najgorzej. Dobrze, mam tego mister Me załadowanego. Ale teraz jest niebezpiecznie. Mega niebezpieczna sytuacja, w której mogę zginąć. <gasps> Jak on we mnie tragicznie wleciał. Nienawidzę takiej sytuacji. Czemu we mnie wleciałeś tym czymś? Dobra, to jest fala. Fala numer siedem. Jeszcze dwie fale trzeba przetrwać. Nie, na, na spokojnie, na spokojnie. To, to nie jest jeszcze tragedia. Miałem gorsze rany. Miałem gorsze rany, a mam dosyć zarąbiste statystyki, bym chętnie chciał powiedzieć. Mm. Tylko szkieletu się najbardziej obawiam. Boję się, że jak ja wejdę w ten guzik, to zdycham. Więc staram się go omijać jak, jak najbardziej szerokim łukiem. <coughs> Przepraszam, ale jakoś tak mega mocno mnie złapało za gardło. Rzadkość, ale zdarza się. To jest chyba ostatni przeciwnik, który zginął. Bardzo niebezpiecznie. Mm, e, nie mam co stąd wziąć chyba za bardzo. Mógłbym próbować te rzeczy za siedem brać, ale nie chcę na razie. Nie wiem, ten Ezaf, ja coś czuję, że to będzie tak run przegrany cały czas. Nienawidzę tej postaci. To nie jest tak, że ta postać jest trudna czy coś, ale nienawidzę jej, bo ja dobrze gram w Isaaca, nie chcę mówić, że nie, ale popełniam błędy jak chyba każdy gracz, nie? Oj, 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 oj. I mam często manię łapania pocisków, jak teraz. Gdybym wtedy nie oberwał tym Ezafem, to byśmy to wygrali. Na spokojnie. H P up przyda się na Devil Deal. Wejdźmy sobie do Curse Roomu, z którego dostanę nic ciekawego. Ej, w sumie ja bym resetnął saranik. Nie mam nic, totalnie, nie mam nic. Hmm. Poza życiem. Nie wiem, H P upy na starcie to jest tragedia. Dobra, zobaczmy. Kolejny H P up. A jakiś trinket sensowny? A dwa procent szansy, że dostanę jakiś item. No niby okej trinket, powiem szczerze, niby okej. A dwie bombki, o to jest spoko akurat. Możemy sobie użyć tutaj jedną, o nawet dwie możemy użyć. Mamy blanket w ogóle. Ojej, niebezpiecznie. I w drugim dostaniemy mm, kilka coinów, spoko. E, to bym wziął damage up, speed up, range up. Aż nie wiadomo, co mi zwiększy, czy po prostu te wszystkie trzy rzeczy, nie wiem. Zobaczmy sobie treasure room. Ten już się tam odpalił, oczywiście, że musiał się odpalić. Cześć kolego. E, I ja bym stąd chętnie wziął oba przedmioty, nie? Consolation Sprite i, e, i tego bym sobie brał. E, I jak on się nazywa? Blanket, tak. Kocyk, tak zwany. Nie wiem, tą muchą postaram się bić, bo bicie moim damage'em, moimi tearsami jest tragiczne. A, już oberwałem. Dobra, szybki rerun. Reroll, nie rerun. Ech, nie widzę sensu troszeczkę. Kolejny, ale tears up. Tu już jest lepiej, bo tears upa dostaliśmy, plus siedemdziesiąt. Karta, Wheel of Fortune. Wheel of Fortune. Niestety nie wiem, czy będę miał tu bombę. Czy ja bym chciał mu oddać życie? Dasz mi coś w ogóle za to życie?
Daj mi coś. O, Jezu, jaka tragedia. Nie chcę tego, nie to. To nie. Wheel of Fortune mam przy sobie, nie chcę. Kurczę, no szkoda, że nie zauważyłem, że on leci we mnie wtedy, no bo ja bym go sobie po prostu przy ten zatrzymał, ale syf najgorszy na świecie, nienawidzę takich sytuacji. Dobra, bo to champion mnie zabija na strzała. Oj, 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 mam pół serca. Oj, zdechłem już, bo pocisk leciał we mnie i go nie zauważyłem. Ja coś czuję, że z każdym... Czemu dostaję same H P, o co chodzi? Z każdym ranem będę coraz gorszy pewnie, póki nie dostanę jakiegoś totalnie kozackiego przedmiotu. Golden Bomba. Jakiś kurczę kozak. Biorę. Au, się sam się wybuchłem. Cyk, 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 cyk. Golden Bombka, one two down. Czemu jeden wybuch? Halo? Dwa coiny. E, co ja stąd mogę jeszcze wybuchnąć? Mogę wybuchnąć sobie na przykład Secret Room, o ile będzie gdzieś. Na przykład tutaj. O, i tu jest, <laughs> idealnie. Ale syf, nie to chciałem dostać. Dobra, ale możemy sobie pokonać cały run y, bombami w sumie. O, o ile taka będzie potrzeba, to mogę sobie bombnąć wszystkich tutaj. Dobra, jest git. Nawet bym powiedział, że jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Fajnie, jakby Golden Bomba na przykład też potrafiła... O, nie to chciałem to z- zrobić, ale okej. Fajnie, jakby Golden Bomba też przy okazji dawała jedną bombę, nie? Bo to w końcu jest bomba. Okej, ona daje nam efekt nieskończoności, ale jest też bombą. Fajnie, jakby dawała po prostu jedną bombę. Tak jakbym wziął po prostu jedną bombę. To by było ciekawe. Wtedy wiedziałbym, że mam na zapas bomby. Nie chciałbym za bardzo oberwać, bo mam tego Eternal Hearta. On się przyda na Devil. O ile coś fajnego dostaniemy. Wcześniej dostaliśmy trzy przedmioty, które wszystkie wziąłem. No kozackie były. Nie oszukujmy się. Jeden zamienił nas w ten, jeden był do przemiany w Lewiatana. Drugi był ten, do, do damage'a, jeżeli miałem mało życia, a trzeci był turbo potężnym Gapim. I jakby mi turbo potężnego Gapiego udałoby mi się złożyć, no to jest turbo wygrana. W ogóle dużo ciszej gadam. Straciłem mojego Eternal Hearta właśnie w tej chwili. Bardzo cicho gadam. A w sumie nie wiem czemu. Prawdę powiedziawszy, nie mam pojęcia czemu, ale może się kiedyś dowiem. Dobra, wybuchniecie, dziękuję. To jest fala numer, numer dziewięć, teraz jest dobrze. Nie jest najgorzej. Chociaż nie dostałem nic ciekawego, to i tak mi dosyć przyjemnie poszły te fale. A to jest Burning Basement, więc o dziwo, dziwnie. Bo nie ma tutaj... Znaczy Burning Basement jest dużo ciekawszy niż Basement, bo tutaj mogą tych ognisk się wywalić. Ale jednak i tak ciekawe, że udało mi się bez problemu wygrać. Co tu mamy? O, no i super, to mi się podoba, jeszcze bomby dostałem. I tu mamy co? Syf. Ale bomby dodatkowe pięć, więc nie jest najgorzej. Um, czy ja bym chciał coś stąd brać? Uj, stąd już chciałbym. I Champions Belt, i Stapler, oba przedmioty. Giga kozak. O nie, dałem się trafić jak debil. Najgorzej. Nie wiem, co mnie pokusiło, żeby to tak oberwać od niego. Idź stąd. Tutaj możesz atakować, w niego, nie we mnie. Ten stapler bym sobie załatwił. No nie, czemu ty szarżujesz akurat jak ja, ten? Jak on się znika sobie. To za hop najgorsze. No trzeba uważać na te bomby, żeby mnie nie wysadziły. O, jak mnie wysadzą, to będzie najgorzej na świecie. Chodź tutaj, ty, czymś. Oj, no to ej, dostał, czemu nie, nie zeszło mu damage ten życie nawet trochę? Jaki bezsens totalny. Ja nie mogę w niego trafić, nie umiem trafić dzisiaj w przeciwników. Się będę go dwadzieścia lat bić. Jeszcze we mnie wleciał. Nie, no nie mogę. Mogłem zostawić bomby i wybuchać sobie później. Oj, to będzie długi run. Damage up, kozak. Szkoda, że tylko na jednym oku. I w sumie nie wlicza się to za bardzo do statystyk, więc też słabo. Yy, serduszko, jak najbardziej wezmę. Bardzo fajny przedmiot, jakim jest ten. Yy, Deep Pocket? Deep Pocket? Czekaj, bo mi oko swędzi, musiałem się podrapać. Musiałem. Musiałem to zrobić.
Nie no, czempiony, najgorsi przeciwnicy. Ej, mam większy damage na tym oku, ale w sumie nadal muchy nie jestem w stanie zabić jednym strzałem. No chyba, że to są zwykłe czarne muchy, które są e, neutralne. O, tak bym to nazwał. Jeszcze chłop mnie podpalił, całe szczęście, że ogień mnie nie zabija jego. Ej, to są muchy, myślałem, że to grubole idą w moją stronę. Nie spodziewałem się tego. No, wy. No nie, ty mnie miałeś tak polecieć, miałeś tam ich ubić u góry, a ja miałem pójść na dół ich ubić. Mieliśmy się podzielić, czemu ty mnie atakujesz, głupku jeden? Powinieneś mnie wspierać, jesteś moim bratem. Nie wiem, dlaczego on jest taki. Nie wiem, o co chodzi z tainted postaciami. Dobra, Samsonowi ucięli włosy i jest wkurzony. Bo Samson, historia Samsona, że ten, ucinali mu włosy i miał krótsze, tym miał większy damage. Tak? Czy nie, czy tam krótszy, mniejszy, mniejszy damage. Większy, nie mniejszy, nie wiem, nie pamiętam. Nie pamiętam, ale wiem, że siłą jego były włosy. To tyle pamiętam. A reszta? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, dlaczego Lilith strzela jakimś ten płodem z klaty. A, Soulheart. W sumie mogłem to wziąć później, bo Soulhearta stracę. Co to? Relax, zamykający mnie w sześcianie. Oraz Puberty. Nic, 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 nic. Dasz mi coś, kolego? Nie chciałem czytać coina. Daj mi jakiś przedmiot. Growth Hormones. Ej, kozak przedmiot. Bardzo, bardzo lubię. Cyk. Ej, no kurczę, ja mam trzy tearsy w ogóle, mam jakieś większe tearsy niż normalnie każdy. Z Growth Hormonesami to ja mogę już grać, nie? To już jest fajny damage. Ty strzelisz. Jest git w miarę. Nie wiem, czemu ja nie umiem dzisiaj strzelać. Może przez to, że gram na klawiaturze jak debil. Tak, tak może być nawet. Nie zdziwiłoby mnie to. Może powinienem grać na padzie. Ej, na padzie mi kozacko idzie w tą grę. Nie wiem czemu. Ja, ja nigdy nie lubiłem grać na padzie w tą grę, bo uważam, że na klawiaturze mam większą możliwość ruchową. Ale na padzie mogę po skosie strzelać, bo to jest na przykład ten trzysta sześćdziesiąt stick, czy jakoś tak to się nazywa, ten przedmiot, który nam daje możliwość właśnie strzelania na skosy. No na komputerze raczej tego nie, korzy nie korzystam z tego. Nawet jak to mam, to dla mnie to jest po prostu tir zabij, nic więcej. Ale jakbym grał na padzie, to może... Nie, też bym raczej nie korzystał, bo na padzie też y, nie gram gałką, tylko gram przyciskami, bo jest dużo prościej. I to tak mówię poważnie, jest dużo prościej. Dobra, nie uderz mnie, proszę ciebie. Ja idę tylko po kluczyk. I chętnie bym wziął zaryzykowaną kartę. Joker, kozak. Podoba mi się, jak zostanę z nim do końca, to będzie dobrze. Smartfly. Nie wiem, czy Smartfly jest dobrym itemem. Mm, tak, to nie jest ten item, który sobie biega po ścianach. Ten biegający po ścianach mnie zabił z tysiąc razy. Ale to jest ten item, który jak mnie uderzą, to on zaczyna atakować. To, to, to jest akurat przyjemne. Myślę, że to jest git. Dobra, wszyscy leżą. Szkoda, że tamtego nie ubiłeś, panie, panie Ezawie. E, ostatni bossik. My idziemy oczywiście na Devil Deala, a Jokera staramy się zostawić aż do walki z Greedem, żeby mieć oczywiście ostatni Devil Deal możliwy w, w grze, bo czemuż by nie? Dlatego zachowajmy to sobie. A tu mamy Back... W sumie tylko chyba bym Backstabber wziął. Znaczy, Bloodcloth jest spoko, ale nie wiem, czy to jest jakiś taki bardzo niepotrzebny przedmiot. Backstabber jasne. Fajny, fajny damage robi. Dobra, weźmy tego Bloodclotha. I dostanę kartę Devil, która jest zboostowana i daje plus cztery damage, fajnie. Dobra, ty mnie dotknij. Super, bierzemy to. Ze sklepu chyba nic nie chcę. H P up, ale nie, H P up jeszcze ten, mi się trafi. Booster packa tam miałem, o tyle. No ale póki co, ja mam kozacką kartę, Joker. Nie chcę jej zmieniać. Mogę dostać przypadkową kartę gdzieś i ją użyć na danym piętrze i później wziąć Jokera. Okej, nie ma problemu. Ale reszta, myślę, że syf. Um, bateria słabo.
Klucz, weźmy stąd życie, mamy y, klucz też dodatkowy za to. Y, I weźmy stąd, dobra, zróbmy tak, pójdziemy tutaj, wyleczymy się sercem, ty trzy bomby, kozak. Wyleczymy się sercem za trójeczkę, bierzemy sobie soul hearcika i jest perfekcja. E, kozak przedmiot, biorę. Co tu mamy jeszcze? Ball of Bandage, no już nie jest tak ciekawym przedmiotem, ale okej. E, co mogę mieć w sklepie fajnego? Mogę mu oddać życie, ale chyba nie. A może chcę, mam życia za trójki zresztą. Dasz mi coś ciekawego? Ciekawe, ile wydam życia za ten, za przedmiot. E, to jest chyba spoko trinket z tego, co kojarzę. Dobra. Nie wiem, czy jeszcze jednego mu nie mogę oddać. O, lockdown, trochę syf. A, mogę normalnie. Ja nie mam kasy, ale mam tam życie jeszcze jedno. Dobra, to zanim, zanim oddamy mu więcej życia, pojedziemy sobie zebrać pieniądze, bo chcę przedmioty z Devil Deala. To logiczne, patrząc na to, że biorę Devil Deala. O nie, dałem się oberwać jakiemuś gnojkowi. Najgorzej na świecie. Ale Smartfly się uaktywnił, przynajmniej tyle. Oj, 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 oj. A, wy. Wy tutaj stoicie. Ciekawe, że im Backstabber może wejść, skoro zawsze patrzą się do mnie przodem, bo Backstabber teoretycznie powinien działać na plecy. Ciekawe, ciekawe. Wybu- Ale nienawidzę tych trollbomb, bo one randomowo działają. One jak są blisko, mogą szybciej wybuchnąć, jak są daleko, mogą dłużej wybuchać. To jest tak bez sensu, nienawidzę tej gry. Mają tak kozackie przedmioty. Dobra, nie były jakieś bardzo potężne, ale były lepsze niż podstawowe. Trzy bomby, kozak. O, nienawidzę, nienawidzę. Mm, po życie pójdę stąd. I weźmiemy sobie tego Black Lipstick, czemu by nie. Znaczy to chyba tylko jedynie zwiększa szansę na Black Hearta zamiast Soul Hearta, to tyle. To nie jest przydatny przedmiot, bym powiedział. Uj, tobie dam życie. Daj mi jakiś przedmiot, byku. Kartę mi dałeś, Wheel of Fortune. Daj mi coś, no weź, no dałeś mi wcześniej Grow Hormones. Daj mi. O nie, po co mi te karty są? No, ty śmietniku najgorszy. Dobra, postawmy sobie tutaj ten, wybuchnijmy. Wezmę sobie The Empress, Soul Heart. Daj mi coś. O, ty śmietniku! Soul of Jacob and Nezaf. A, to ta. No tak. A co mi daje ta, ta tabletka? Nie, czekajcie, to tak. O, tak się używa. Puberty. Spoko. Dobra, idziemy. E, The Empress? Nie mam nic innego. Jaki najgorszy śmieć, nic mi nie dał. Wykorzystajmy sobie kartę i wygrajmy ten, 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 ten run. Mam sporo życia. Bardzo dużo w tej chwili. Chciałbym iść na Devil Deala. O nie, wyłączyłem sobie jeszcze ten. O, jeszcze mniej życia, super. Super mniej życia. Idę po ten, ten klucz. O nie, chcę kart. Czemu jestem taki upośledzony? O, hemolakria. To jest kozak item. Tylko ja sobie grę strollowałem. <laughs> Co z tego, że mam hemolakrię, skoro ja sobie grę strollowałem. I ja teraz dostanę od jakiegośkolwiek czempiona, albo wybuchnę. Albo wybuchnę i zdycham. No nie, czemu ja sobie grę trolluję? Oj, już nie chcę w to grać, mam dosyć. Idę grać w co innego. Minecraft pozostaje. Oj, w ogóle, jeżeli chodzi o Minecrafta, to nawet na OK, mod, znaczy modpack jest dosyć nudny, bo mm, głównie się, wiecie, to jest, siedzimy pod ziemią, sobie robimy jakieś tam dziwne rzeczy. Ja się bawię kwiatami, e, moi widzowie się bawią jakimiś innymi tam technologiami. I niby jest okej, ale jakoś tak w sumie bym powiedział, że no, dosyć nudny mod, ale tak się wkręciłem w niego, że właśnie siedzieliśmy do chyba drugiej grając. A to nie jest dobre, to jest bardzo złe. Bardzo się cieszę, że wszystkie pająki postanowiłeś ubić beze mnie. Fajnie, jakbym trafiał w przeciwników tą hemolakrią zasraną. Tyle jedynie dobrze, że mam damage w tym, tym przedmiotem. Cyk. No traf w niego! Nie skacz!
Nienawidzę. Eee, oddajemy mu życie? Oddajemy chyba, co? Tararararam. Tum, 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 turum, tum, tururum, turum, tum, tururum. Hagalaz. Syf. Syf runa. <laughs> O nie, no dobra, no to na tym, co mamy, jest okej. Okay. Bijemy bosika. Wretched. O, on go podpalił? Kiedy ty go podpaliłeś? Tych mogłeś podpalić. Tych mogłeś. Mogłeś. Czemu tego nie zrobiłeś? Ezaw, ty, ty gnoju. Ja mam tak mało życia. Ja, ja dosłownie... Ej, wezmę, bo za siedem. Za siedem drugie prze... O, Divorce Papers. Lubię, lubię, wybiorę. H P upa mieliśmy kolejny, ale nie chcę. Mam Hagalaz. Hagalaz jest spoko. Czy... Y, w sumie to, w sumie to nie wiem, czy ten... Zwiększyło mi range'a, bardzo niedobrze. Im większy range nad tym, na hemulakrii, tym gorzej. Ale, ale mi zwiększyło troszeczkę tearsy. Nie wiem, czy na lepsze w sumie. Nie odczuwam tego zbytnio. Ubił mi od razu pająki. Ej, Ezaw, ty pomocny chłopak jesteś teraz, no. Bardzo mi się nie podoba fakt, że mam... E, Book of Sin jasne. A, możesz wziąć go? Book of Sin jasne. Black Hearcik. Dotknij mnie. Idziemy po e, Spirit of the Night. Ja to zawsze nazywam cycki krowy. No to wygląda jak takie wymiona krowie. No i stąd nic nie chcę. Hagalaz wezmę. Może być ciekawe. E, tutaj z nadzieją, że wypadnie mi coś ciekawego. Nie wypadło nic. Idziemy dalej. Mogłem użyć Hagalaz, bo teoretycznie byśmy mieli wtedy szansę na jakiś Crow Space, ale tam nie przesadzajmy z tym wszystkim. Co mamy? Mm, pijama. Wyleciło mi do maksa. Podoba mi się. Tu mamy skrzynkę, w której są dodatkowe dwie bombki, zawsze spoko. Kluczyk za darmo, więc będziemy mogli co zrobić? Tak, wejść do Curse Roomu. Macie, jak taki prezenter w jakiejś takiej telewizji dla dzieci. Tak, zgadliście. Co to? Luck up odzyskany. Hementamesis, super. Lubię tracić życie randomowo. Idziemy do Treasure Roomu, w którym mamy Little Chubiego. W sumie to w tej chwili mam dosyć niebezpieczną sytuację, w której muszę się... O jest, o jest. Dwie fale bombowe się trafiły. W której dosyć muszę bardzo się pospieszyć, grając w tą grę. Bo niestety, Golden Pin. Czasami lubię się pobawić, ale może nie w tym przypadku. E, mam dosyć ciężką sytuację, bo jestem w tyłku. Mam bardzo mało czasu. Jest e, w sumie jedenasta, muszę być o dwunastej dwadzieścia na miejscu. Więc no nie jest ciekawie, nie jest ciekawie. Trzeba było wstać wcześniej. A tak sobie myślałem, kurczę, bym, bo, bo, o ósmej byłem z psem normalnie. I tak poszedłem o ósmej z psem. O ósmej trzydzieści mniej więcej wróciłem. I tak e, le leżę sobie na łóżku, ustawiłem sobie budzik na dziewiątą czterdzieści, myślę, kurczę, iść spać, czy może lepiej będzie, jak ja na spokojnie sobie nagram odcinek. Może będę trochę zmęczony, ale nagram sobie odcinek, przynajmniej będę miał wszystko ogarnięte. Ale stwierdziłem, że nie, dobra, pośpię się, zdążę. No i może być tak, że nie zdążę jednak. Mm, stąd mam nic ciekawego, więc szybka zamianka. Nadal nie mam nic ciekawego. Będziemy mieli jeszcze walki z bossem, więc szybki reroll. Ale ty mi rerollniesz? No i Glass jest spoko, pay to play też jest spoko w miarę. Bym tak powiedział. Czy ty go zabiłeś tam? Kolego, ty mój, zaczynam się ciebie obawiać, panie Ezawie. No, ty masz tak powalony damage czasami. O, i akurat w niego wjechał. No i mi się to podoba. Tak można żyć. Ale tylko nie dać się trafić, bo mam trzy, ten, trzy życia. Można zamienić sobie na coś fajnego w Deal Dealu. Chyba że nie będzie nic ciekawego, to wtedy nic nie weźmiemy. Dobra, szybko look at the sklep. E, damage upa. Damage up, luck up jest spoko. E, ja go biorę. Ostatni Book of Sin, jednak nie ostatni, bo jednak mogę jeszcze sobie zużyć, czemu by nie. I teraz mam bardzo ciężką sytuację, w której lepiej oberwać od bossa, niż oberwać od naszego Ezawa. Niestety dwa najgorsze bossy świata się trafiły, jakim są... E, ej, ręka mi swędzi. Jakim są Gurdy e, Junior razy dwa, niestety.
Tu, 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 tu. Wygrałem. Golden Pill nie chcę. Idźmy zobaczyć, co mamy. Dead Cat. Uj, uj, uj. Czy Dead Cat mi zawsze powoduje stratę życia, czy jak jestem na loście, to nie powoduje? Hmm. Wydaje mi się, że zawsze powoduje, dlatego wziąłbym e, Judas Shadow. Wziąłbym na spokojnie. Aha, tak, no. Y, Judas Shadow wcale nie jest taki najgorszy. Dotknął go, wziął tego, żeby nie stracić więcej Soul Heartów na przykład. I poleciał sobie na, na dalszą zabawę. Idę po klucz. Może być coś ciekawego w tym, w tej skrzyni. Może przydatnego. Kluczyk. Tylko idź stąd. Ja wiem, że mam dziewięć żyć. dziesięć. Dzie a, dziesięć, bo jestem ten, Judas Shadowem jeszcze. Mam dziesięć żyć, ale po co mam ginąć, prawda? Po co mam ginąć? Skoro nie muszę. Dlatego musimy polecieć dalej. I tu mamy co? Friendzone. No tak, zostałem sfriendzonowany. E, Tears Upik kolejny, bardzo się cieszę. Super, super. Jeszcze przy okazji zmniejszyło nas. Dwa kluczyki dodatkowe. Tu mamy mm, w sumie za jeden klucz cztery bomby. Mega opłacalne. Oj, dobra, jeszcze za pół serca. Tu mam dziewięć bomb do oddania, w sumie mogę ci oddać. Ty mi dajesz coiny. Chłopca mi coiny sypnął. I pół serca. I kolejne coiny. A ty jesteś hojny. I soul hearta. Dobra, lecimy. Co mam tutaj do stracenia więcej? Więcej za mniej. Aha. Ej, ja mogłem za darmo wziąć te bomby. Ja nie musiałem używać tego. Nie musiałem używać klucza. Przecież mam Haglas. Ja mogłem sobie po prostu je wziąć. Braść mogłem je, ile chciałem. A, nie wiedziałem, z której przyleci. Najgorszy przeciwnik świata. W sumie to mój przeciwnik, którego nie da się nawet zabić. Najgorzej na świecie. Luck up, biorę. Haglas, Haglas, Haglas. Jest bardzo niebezpiecznie tutaj, ale to już jest fala szósta. Ale speedrun zrobiłem teraz. Auć, no to nie speedrun. Zdążyłem oberwać, zdążyłem dwa razy oberwać. Tragiczny ten speedrun jednak. Gdzie jest moja mucha, która biła? A, to nie ten run, no tak, zapomniałem. Zapomniałem, że się wywaliłem. <laughs> Z trzydzieści razy. Zapomniałem, że się wywaliłem trzydzieści razy. Musimy to powiedzieć głośno. Żeby wszyscy to usłyszeli, że jestem tragiczny w tą grę. Jak ja bym od nich oberwał, to bym za... <coughs> Aż się normalnie zacząłem dusić. Ja od nich oberwałem! <laughs> Jaki syf jestem. Cześć. O. Ej, on się na nim zatrzymał? On ma taką moc, żeby go zatrzymać? Nawet nie wiedziałem. Chyba że nie ma i to był totalny przypadek, bo nie wiem, skończył mi się range tego, tej szarży. Ja to bym nawet nie wiedziałem o tym, że tak może być. O, jeszcze aniołek, kozak. Dobra, Friendzone nie bije za dużo, o dziwo. Friendzone jest friendzonem, jest syfem. E, bijemy kolejnego bossa, czemu by nie? Tabletka randomowa. Ej, blob się trafił. Ej, bloat, blob, bloat, ciul wie, jak on się nazywa. Jakkolwiek on się nazywa, jest tragicznym bossem. <laughs> Oj. Dobra, jest syf. Totalnie jest syf teraz. Obrywam mega dużo od każdego. Od każdego po trochu. Zginął. A, zginął, zginął. Nie, ja go zabiłem, on zginął sam. Mam Dead Cata, trzeba pamiętać. Sulfur jest spoko, ale Tears Up też jest spoko. Tylko nie wiem, czy Tears Up będzie przydatny dla mnie. Dobra, biorę Tears Upa. Zamieniaj mnie. Biorę sulfur. E, niestety pozostaniesz tam w moim serduszku, pamiętaj. Pozostaniesz na zawsze w moim serduszku. Ej, to jest spoko. E, random tabletka. Balls of Steel. Kozak tabletka. Czy to był to też nie, to nie był Balls of Steel, a to było Speed Up. No okej, do przeżycia. Hagalaz szybkie używamy. Z nadzieją, że coś wypadnie. The Lovers. Mm, okej, nie najgorzej. Mamy jedno serduszko, będzie zawsze można się pobawić z mm, panem, który będzie roz ten, zabierał życia. E, Freezer Baby. Ball of Bandages. Mm, bogactwo. Szybki tutaj mm, Curse Room. Nic ciekawego. Kolejne serduszko. Mm, D sześć. Ojej, to musiałaś to ty być akurat.
No ten się jeszcze odpalił tam. Mamy tutaj damage upa, jak najbardziej. I wziąłbym H P upa, żeby ewentualnie mieć jedno życie na zabawy. Black Rune. W sumie Black Rune... A ono. Nie wiem, co mi dał w sumie. E, Tears upa chyba nie mogę mieć większego. Więc używamy sobie sulfura. Oj. Ale combo potężne. Zostaję z tym sulfurem. Ja nie wiedziałem, że to tak się kombuje. Czy to jest kozackie? Jeszcze raz, cyk, jeszcze większy brimstone. Wszędzie. Ma być wszędzie, tylko że nie widzę teraz, kiedy on szarżuje we mnie. To, jest, to, to nie jest dobry item za bardzo. Ej, to ja chcę teraz mieć jakiegoś triple shota na sobie. No, triple shot byłby śmieszny. Dobra, lecimy do końca. Nie zatrzymujemy się, nie śpimy. Fajnie jakby to jeszcze tak jakoś sensownie leciało, ale bardzo fajnie się kombuje sulfur. Co oznacza, że bardzo fajnie też by się kombował e, brimstone. <laughs> Haha, to śmiesznie by wyglądało. Dobra, bijemy jak najwięcej. A on już nie żyje. No przepraszam, nie chciałem. Wybacz mi, mój panie. O, nie oberwał, bo akurat odleciał. Znaczy, za szybko strzeliłem i on nie oberwał tym. O, zatrzymało go. Czemu go podzieliło? Czemu jest drugi? Przecież zginął. Ej, jego ciało zostało tylko. O, jednak ma tyłek. Super wiedzieć. A, bo są dwa ten. A, już jeden nie żyje, nieważne. Co ja tu robię w ogóle? To jest jakieś powalone. Zobaczmy, co tu mamy. Krampus. A, bo nie mam już sulfura, zapomniałem. Zapomniałem, że to nie jest brimstone. No tak, no tak, to nie jest brimstone. Trzeba jak najszybciej ogarnąć sobie brimstone'a. Lump of coal, kozak przedmiot. W sklepie był Tears Up, ale czy ten... Dobra, nie, idziemy dalej, idziemy dalej, nie zatrzymujemy się na... O, kurczę. Prawie oberwałem niepotrzebnie. Nie zatrzymujemy się na żadnym sklepie, bo i tak mamy następne sklepy zawsze. Tacki, syf przedmiot. Yy, mam healsy, czy to... Nie, nie dawało mi Soul Heart, ale dawało range'a. <clears throat> Sorry, musiałem sobie odkaszlnąć. Range jest spoko, bo my dzięki niemu mamy... Oj, niechcący. My dzięki niemu mamy... E, jak to się nazywa? Mamy większy damage. Te cztery i pół volta, no na ślepo, na ślepo bym brał nawet. O, mamy kolejnego... O, <laughs> najgorszy, jaki mógł się trafić. Stąd już nic nie chcemy, lecimy dalej. Używamy w ogóle. O, o. Teraz już nie leci to tymi falami, tylko damage'em, który zadałem. Dlatego będzie szansa, to trzeba używać. Cyk, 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 cyk. Tylko muszę w miarę też trafiać w nich czasami, bo ten, tym brimstone'ami mogę w ogóle nie trafiać nawet, taka prawda. Auć, użyjmy sobie kolejny raz. Nie wiem, ja oberwałem teraz? Nie chyba. Ale nie, miałem takie wrażenie, że poszedł dźwięk damage'a, więc tak się obsrałem troszeczkę, bym powiedział. Dobra, leży i kwiczy. E, jeźdźcy bez głowy, znaczy same głowy w sumie jeźdźce bez głowy. O dziwo, ostatnia fala. Ej, totalny speedrun zrobiłem, ale no dostałem tak potężne rzeczy, że to nic dziwnego. Whore of Babylon spoko, Man equals Power też jest w sumie spoko. E, ja bym wziął Whore of Babylon i zobaczył, czy to mi zadziała. I wziął sobie Man equals Power, w sumie czemu nie. Dobra, teraz nie wpaść w nic i będzie dobrze. Trochę bomb, trochę coinów jest git. Ty mnie nie dotykasz, idziemy dalej. Ostatnie piętro, na którym już klucze mi są w sumie potrzebne. Ale mam je, bo zebrałem bardzo dużo. Ej, ja chyba się bardzo mocno zastanowię, czy nie bardziej się opłaca zbierać ten. O, yy, mamy ten. Conjoina, spoko. Czy nie bardziej mi się opłaci yy, wchodzić na Devil Deale na tych yy, gridach? Spider Moda. Kurczę, bym wziął, ale troszeczkę syfiasty przedmiot. E, mamy screw, mamy Spoon Bender. No to już wiadomo, że to jest wygrany runik. Dobra, randomowo po prostu. Cyk, cyk. Tylko, że ten Brimstone się po prostu nie trafił. A, to nie ten run, gdzie miałem Jokera. Chyba nie ten run. Mi się wydaje. Mam przynajmniej taką nadzieję, że to nie ten run i że nie zostawiłem go jak debil na jakimś piętrze.
Nogi matki. Ręce w sumie, nie nogi. Póki nie oberwę tym Jacobem, to ten, ten przeciwnik już mnie nie za bardzo przestrasza. No i zostajemy tutaj, jeszcze nie pokonamy wszystkich bossów, nie widzę sensu troszeczkę stąd uciekać, skoro i tak mamy... Ojoj, jak zjadłem, skoro i tak mam wygraną. A ten Secret Room nie ucieknie, wiem, że tam jest, a mam i tak nawet na niego, e, ten, jak to się nazywa? Ojoj, Balls of Steel chcę. I tak mam na niego e, bomby. Dobra, chodź do mnie, wezmę sobie tego pakta, bo Spooky nie był jakiś bardzo ciekawym przedmiotem. Mamy przemianę w... E, jak on się nazywa? Nie rozumiem. Używając przedmiotu aktywnego, dajemy sobie efekt additional jeden dwa charge active itemu. Czyli co, że jak użyję, to mam szansę na to, że jeszcze mi się bardziej naładuje? Nie, nie rozumiem do końca. Dobra, idziemy na bossa. Niestety nie mam Jokera, szkoda, bo mogłoby być ciekawie. Pierwszego tutaj bossa niestety trzeba pokonać ręcznie. Jak to się mówi, jak Pan Bóg nakazał. O, i mam damage upa jeszcze dodatkowo, bardzo mi się podoba. No i tu używamy na ślepo. A, używa chyba randomowo tych przedmiotów, tak mi się wydaje. No i teraz szybki winek, prawdę powiedziawszy. Ale zjadam go. Dobra, używamy jak najczęściej sulfura, bo to jest damage up zawsze. Za każdym razem. No i ten, uważamy na tego, na zawał. <gasps> Ja wyrzuć, wyrzuć ten item, wyrzuć ten item, wyrzuć ten item. Właśnie dlatego wyrzuć ten item. Nawet nie dlatego, że ej, dostanę właśnie przedmiot, który nie pozwoli mi strzelać. Bałem się, że użyję teleportu. To było najgorsze. Dobra, lecimy dalej. Łatwy winek chyba. Ile mam? dwadzieścia dwa damage'a w tej chwili. E, wersja druga naszego grida. No tu muszę cały czas biegać, bo tutaj obrywam mocno. No ale to jest wygrana, nie? Nawet jakbym biegał i ciągle obrywał, to turbo winek. <laughs> Patrzcie, co się dzieje w ogóle. Chłop nie jest w stanie nic mi zrobić. Dobra, jest mi w stanie coś zrobić. Ale ja muszę uciekać od Zawa, ja się bardziej Zawa boję niż Greedy. <coughs> O, pięć coinów, moje. E, tutaj kolejny sulfur, sulfur, sulfur. Oj. Teraz on powinien się wyłączać. The Sun and the Moon. Czyli dostałem e, dwa ten, odwrotne, odwrócone, dwa, dwie odwrócone karty. Pójdź sobie stąd, Ezaw, co? On chyba nie atakuje, jak ja tu przy tym stoję. On chyba nie atakuje w ogóle, jak jestem przemaszana. No ale cóż, był miły, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!
Dun, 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 dun.